I'm sorry, po prostu chyba.
Łysa maliwa na TikToku i cię widzimy z okna i się z ciebie smieje.
Are you kidding me? What? Nie mów, że pojechał. <gasps> Co kurwa? Ja pierdolę.
Coraz sprytniejsi ci widzowie nauczyli się, że duże i wygląda jak Eli robią konta HMM.
Źle pojechałem. Na Mokotów. Nie no. Ja pierdolę. Nie, no nie wierzę w to. Kurwa.